W rocznicę mordu dokonanego przez niemieckich żołnierzy w lesie w Turach, która przypada na dwudziestego siódmego lutego, odbyły się uroczystości upamiętniające to tragiczne wydarzenie. W obchodach uczestniczyły władze gmin Kościelec i Krzymów, harcerze z Hufca w Krzymowie, Stowarzyszenie Zajezdnia oraz mieszkańcy obu gmin. W czasie ceremonii modlitwę w intencji ofiar odmówił proboszcz parafii w Krzymowie, ksiądz Wojciech Kaźmierczak.
Wszechmogący wieczny Boże, polecamy Twojemu miłosierdziu dusze zamordowanych naszych rodaków, którzy oddali swoje życie w obronie drogiej Ojczyzny. Niech ich męczeńska śmierć, poniesiona za wiarę, za ojczyznę, uwolni ich dusze od mąk czyśćcowych i wyjedna im wieczną nagrodę w Ojczyźnie Niebieskiej.
Na zakończenie uroczystości głos zabrali wójt gminy Kościelec Dariusz Ostrowski, wójt gminy Krzymów Danuta Mazur i Jan Czaja, członek Stowarzyszenia Zajezdnia.
Co roku pokazujemy, że nigdy nie zapomnimy o tych ludziach, bohaterach, którzy zostali tutaj zamordowani.
Nie chcemy zapomnieć i zamazać tej historii. My chcemy przekazywać tragizm tamtych dni i konsekwencje działań i ludobójców, ale również tego wszystkiego, co się zadziało, nie tylko naszym rówieśnikom, ale i osobom młodszym. Dlatego z całego serca dziękuję wszystkim, którzy znaleźli ten czas i jak zwykle w sprzyjającej tutaj atmosferze mogli wspólnie przeżyć tę chwilę. Bardzo dziękuję.
Musimy przekazać te, te wieści, te wszystkie, naszą historię narodową temu młodemu pokoleniu, bo no, my pomału będziemy odchodzić z tego miejsca, a tę naszą historię, naszą kulturę, naszą tożsamość musimy przekazać młodemu pokoleniu, żeby więcej już ta tragizm tych tamtych dni się nie powtórzył.
Uroczystość była wyrazem szacunku i pamięci o tych, którzy stracili życie w lesie w Turach, a także hołdem złożonym wszystkim ofiarom terroru wojennego.